Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Luke. Będę kontynuował przygody Batmana, jak ostatnio skończyłem. Jedziemy. Dobra. A więc tak, ostatnio skończyliśmy na tym, że muszę znaleźć ślad alkoholu jednego z strażników. Znajdź Gordona podążając śladem whisky Franka Bowlesa. No, więc jedziemy. Okej.
Ding, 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 dong.
Uwaga, uwaga.
Arkham Asylum is now under new management. Here's a quick update on what's going on.
Jakiś uzbrojony gościu.
He's running round the asylum dressed like a bat.
No, mamy tu problem, ale będę musiał jakoś tu przejść i go obezwładnić, tak żeby mnie nie zauważył.
I know! Crazy! Stop him before he gets someone hurt. Really, it's for his own good.
Dobra, jest okazja. Uwaga, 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 uwaga. Jest, jest, tak. O, właśnie. Dobra, dobra. Jeden jest już unieszkodliwiony. Teraz szukam następnych. Tam widzę u góry jest.
Joker wants you stop.
Trzeba iść bardzo powoli. Trzeba uważać na tych strażników, bo jeżeli mnie zauważą, zrobię tak. Pójdę tutaj do góry. O, tutaj mam je. Zobaczmy, czy gdzie oni są.
So that's what I like to see, Not scared of the big bad bat.
Aha. No dobra, więc tego zaatakuję w locie. Dobra.
What's that supposed to mean?
O tak. Jest. O kurczę. Szybko trzeba spadać. Dobra, zobaczmy. Na pewno podejdą. Podejrzewam. No tak jak mówiłem. O, bardzo zdenerwowani są. Jest jeden. Widzę tylko jednego. Ciekawe, chwilę, muszę zobaczyć, czy jest gdzieś drugi. Nie, nie ma. A więc dobra, tego też w locie załatwię. A co będę się z nim bawił? Ach, i cios. Tak jest. Leżysz. Facet, leżysz i nie wstajesz.
Did you really think it was going to be that easy, that?
No dobra, dobra, więc tu wykonaliśmy pewne zadanie.
I sent a few more of my boys your way.
O!
Let's see how you deal with these odds.
Widzicie, jest ślad alkoholu. Gdzie my tu dalej by mogli iść?
Joker wants him found. Spread out.
He could be anywhere!
Then keep your eyes open. Now move.
No ładnie. Przyszło wsparcie.
Go to it, boys!
Teraz będzie się działo.
Drag that bat down for the rest of us freaks!
Będę musiał jakoś się pozbyć, ale to nie ma problemu. Znajdę sposób na to. Więc popatrzmy tutaj. Tak, mamy tu trzech, tak? Bodajże trzech przeciwników.
I'm not scared of you, Batman.
Ale zobaczycie, załatwię ich w bardzo prosty sposób. Pierw tak, no. O, tego tutaj. Teraz tak.
Zaraz, zaraz, moment, podejdź tu bliżej, podejdź bliżej.
Where'd he go?
Bliżej, bliżej, bliżej. Dasz radę, facet? Nie, nie dasz rady. Nie, tego akurat nie da rady, ale zaraz wyłączę tryb detektywistyczny. Spróbuję skoczyć go, zaskoczyć od tyłu. Uwaga. No, czy jestem genialny?
Don't be scared, boy. He's just like you and me.
O jest, załatwiłem.
Just crazier.
Oczywiście zaraz się zlecą tu kolejni goście, więc muszę uważać.
I mean, if anyone deserves to be locked up, it's him.
Trzeba uciekać od razu. Dobra. O, za Joker ich pewnie ostrzeże, podejrzewam, <laughs> że załatwiłem to. <clears throat>
Where? Where is he?
Tam widzę, jeden chodzi. Poszybuję w tę stronę. Tylko tak ostrożnie. Tutaj jest też fajną rzecz mogę zrobić. On by podszedł bliżej. O, jest tam, widzę, jeden przy tym.
Come on! He's just a loon like the rest of us.
O, i tak, patrz. Elegancko. Z nokautu. Ale mogę mieć problemy, więc muszę stąd spadać. Bo tu już widzę, następny idzie.
Man down! Man down!
O, jest. To jest strasznie przestraszony. Da się tego zrobić?
Is anyone gonna help me? Hello? I need help here!
Nie, źle to wziąłem, źle to wziąłem. Z tamtej strony. Został tylko jeden, nie będzie stanowił dla mnie jakiegoś szczególnego problemu. Tutaj spróbuję, jakoś on to może będzie szedł. Zobaczymy, co my tu mu zrobimy. A się nie rusza, drań jeden.
You're feeling the pressure, not the vibes.
O, idzie, idzie, idzie. Chodź, facet, chodź.
I mean, you're stuck in a room, your tick-tock.
O, tak, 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 tak jest. O, jest, jest mój. Już nie ma szans. No, elegancko.
Now it's just...
Został załatwiony. Na cacy.
Oh, those were the easy ones.
No dobra. No więc tak, gości się pozbyliśmy, że aby na pewno, ale podejrzewam, że tak.
I'm just playing with you. You
Więc dobra, szukamy teraz, tak, tak, szukamy.
Harleen Quinzel?
O, to mam ciekawe.
Call me Harley. Everyone does.
I'm surprised you want to intern here at Arkham.
Taśma. Posłuchajcie.
I've always had a thing for extreme personalities. You can't deny there's an element of glamour to these super criminals.
I'll warn you right now, these are hardcore psychotics. Most would rather kill you than speak to you.
I'm sure I'll be fine, Doctor.
They'll eat you for breakfast. I mean it. One or two of them will enjoy it too. Be careful.
To była Harley Quinn. To są takie taśmy z sesji do tych psychiatrów, co próbowali, znaczy próbowali czy ich wyleczyć po prostu. Oczywiście to z marnym skutkiem. Bardzo ciekawe, można posłuchać. O, jest nowa modyfikacja do mnie. Modyfikacja. Zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, co chwila, cofnijmy się. Na razie. Tutaj jest nowa. Zobaczmy, co to jest. To na razie nic nie. Modyfikacje są nowe, ale jeszcze nie mogę ich wziąć, ponieważ miałem pewnie, podejrzewam, dużo punktów. Dobra, nie ma co tu się bawić. Szukamy tego, co zaczęliśmy. Mam naszym głównym celem jest szukanie po prostu śladów alkoholu. Gdzie to było? Tam gdzieś na dole, bo pamiętam. Muszę w trybie detektywa szukać, inaczej tak nie znajdę. Chwila, chwila, moment. Gdzie to było w ogóle? O, jest właśnie, jest tu jeden ślad. O, tu jest drugi, trzeci. Dobra, dobra, czyli tu mamy dwa. Nie wiem, czy w dobrym kierunku idę, bo może to równie dobrze być w tamtą stronę. O, jest następny. Tak, jednak dobra. Nie, musimy poszukać. Tu mamy, ale nie przejdę pole siłowe. Dobra, zobaczmy w tamtą stronę. Zobaczmy najpierw tu, bo to prawdopodobnie może będziemy musieli w tamtą stronę, tak jak podejrzewałem. Dobra, idziemy do góry. O, jest następne. Tutaj. I tutaj. O, coś się dzieje.
Joker must have figured out how I was tracking Gordon. Officer Ball's trail stops here.
Ale go załatwił. Ale uśmieszek ma uroczy. No to tak, znając Gordona, podążając śladem whisky, czyli cały czas to samo zadanie mamy. O, się pozbędziemy tych zgryzotek. No ty, ach, cholera. O, właśnie jedno. O, chwila, moment.
Hear me, Batman? I know you can. Yes, it is I, Edward Nygma, the Riddler.
Mhm.
And more importantly, your intellectual superior.
Dobra.
My genius has allowed me to easily hack into your primitive communications.
No dobrze, dobrze, zobaczmy, co my tu mamy.
<laughs> My goal is simple. You complete a series of amusingly taxing challenges and, <laughs> well, you'll see.
Ja więc idę dalej. Tak. Tu jest zamknięte.
Ready for your first one? Good.
Mhm.
But be careful.
Oho.
Don't cut yourself on this sharply observed portrait.
Aha.
To jest zagadka człowieka zagadki. Tu chodzi o to, żeby zeskanować no jakiś obiekt, tylko tu coś mi pokazuje. O, właśnie jest tutaj ten obraz. Zaraz zobaczycie w ten sposób. O, jest. I odgadliśmy jedną może z pierwszych zagadek.
So you did it! Well done! I wouldn't expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective.
To jest właśnie na tym między innymi polega te zagadki, żeby szukać jakichś przedmiotów, obiektów i zeskanować. O, no właśnie tutaj co widać. O, tak między innymi z gryzotki tutaj mamy tą zagadkę.
I, Edward Nygma, have placed a dazzling selection of challenges and puzzles around.
Zagadka ma wiele... No dobra, to już nieważne. To właśnie mniej więcej no to...
I'm over here, Batman!
O! Jest, mamy przejście. Dobra, możemy iść. Nam otworzył strażnik. Zobacz, co ma do powiedzenia.
There was a massacre. Boles came walking in telling everyone to cover the front entrance. Said something about Joker's army coming through the main gate. Two of my guys moved to the exit, and Frank shot him dead. They never stood a chance.
O, smutne.
Was Boles alone?
Thought he was. Then I saw Harley Quinn. She was surrounded by Black Gate prisoners. They were just killing everyone in the room. I had no choice. I got in here, locked the door. I could see it on the security feed. They had someone with them. It looked like the commissioner.
No ładnie. Mamy jakiś ślad.
Boles is dead. They carried on without him. Must have outlived his usefulness.
Good. He was scum.
Boys to oczywiście zdrajca, zdradził. No z tego co tu słyszeliśmy od strażnika, prawdopodobnie gdzieś prowadzi niedawno, niedaleko tu Gordona, komisarza Gordona, więc idziemy dalej, się udajemy.
I'll look after Maria. I promise.
Włączymy tryb detektywistyczny i idziemy. Musimy, może coś to da. O, ściana. Te ściany, które tu widzicie, na razie ich nie mogę rozwalać, dopiero będę mógł później, to za sprawą tego specjalnego żelu wybuchowego, na razie jeszcze go nie posiadam, więc póki co ściana będzie sobie bezpiecznie na swoim miejscu. Tak, jeżeli mogę tak powiedzieć.
We apologize for this interruption to our regular broadcast.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy.
Jack Ryder is live from the Gotham Bay Area with some breaking news.
This is Jack Ryder with breaking news in the Gotham Bay. We are getting reports of an armed siege on Arkham Island.
Idziemy dalej.
2 minutes ago, Joker broadcast to all news channels.
Otwórzymy kraty.
No nic, kurczę, widzę, że czas mnie goni i będę musiał już kończyć. No tu strasznie krótkie te filmiki robię, no ale to nie pozwala mi na to, no po prostu nie pozwala czas na to, żeby zrobić dłuższe. Zresztą nie wiem, czy warto robić te długie te filmiki, no tak czy siak już muszę kończyć niestety, ale w tym momencie mi zapisało, więc jeżeli chcecie, będę dalej kontynuował przygody Batmana z moim udziałem. No nic, już tak już bywa. No może coś będę musiał zrobić, żeby nagrywać więcej niż tylko 14 minut. No tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Spotkamy się, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!